Piekę torcik na urodziny dla Mai. Maja już nie może się doczekać. I tort jest o smaku kurczaka i pietruszki. Jeżeli nie zapomnę, to tutaj gdzieś wrzucę Wam przepis, żebyście mogli sobie zobaczyć. A jeżeli zapomnę, to dodam Wam w opisie. Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj Maja ma urodziny i z tej okazji oczywiście nagrywam dla Was vloga. Wczoraj piekłam dla Majeczki tort o smaku kurczaka i pietruszki. I dzisiaj tylko ten tort będę jej dekorować tutaj serkiem śmietankowym. Tu jeszcze mamy figurki do dekoracji. I zostały jeszcze ciasteczka, ponieważ tort wyszedł trochę większy, więc jeszcze pokruszyłam trochę na ciasteczka. Więc Majeczka może spróbować już swojego torciku. Poszła zjeść. Oczywiście na środek damy świeczkę z cyferką 8. Solenizantka już nie może się doczekać tortu. I jeszcze położymy na tort takie pieski. Maja już chce swój tort. Maja, ale poczekaj. Chociaż zdjęcie dasz sobie zrobić urodzinowe. Tam czekają na nią prezenty. Maja, poczekaj, jeszcze świeczkę zgasisz. Zaraz Majka będzie gasić świeczkę. I teraz dla Mai chyba najbardziej wyczekiwany moment, czyli już dostanie do jedzenia torcik.
Czas na prezenty i oczywiście pokażę Wam, co Maja dostała na swoje ósme urodziny. Więc co, na początku, Maja, otwieramy to zamówienie, czy Twoją wielką torbę z prezentami? Co chcesz pierwsze? To byś pewnie chciała to. No ale zaczniemy może od tego pudełeczka. Jest ono ze sklepu internetowego Psia Psi. I tutaj są zamówione akcesoria spacerowe. Już Wam pokazuję. I zobaczcie, jaki Maja pierwszy prezent dostała. Jest to zestaw smycz. Czerwona ze wzorem w pierożki. Zobaczcie, jaki ładny jeszcze tu napis jest. Dalej mamy szelki typu guardy. Też wzór w pierogi. Ponieważ zamówiłam po prostu zestaw, żeby był taki sam wzór. No i jeszcze jedna rzecz i to są woreczki. Właściwie nie woreczki, tylko po prostu kupownik. Nie wiem, jak na to wy też mówicie. Ale również w kolorze ze wzorem w takim samym jak smycz i szelki. Tutaj się przypina do smyczy. I to jest po prostu na woreczki, żeby zawsze przy sobie mieć. Zobaczcie, nawet tutaj do zamówienia dołączyli mi, widzę, paczkę woreczków. Naprawdę ten wzór według mnie jest przeuroczy. I taka właśnie paczka W woreczku była dołączona. No i tutaj nosimy ją w środku, przypinamy do smyczy. Tak się prezentuje cała smycz. O, w ten sposób tutaj przypinamy. Jest ona dość długa, tylko ja ją tutaj przypięłam, bo chciałam, żeby Wam pokazać, żeby mi było wygodniej, to ją skróciłam. Ale tak to naprawdę jest długa. Więc pierwszy prezent to jest taki zestawik. A teraz przejdziemy do kolejnych prezentów. Pierwszą rzeczą jest zabawka z firmy Trixie. Jest to lama z zamkniętymi oczkami. Następnie, skoro już najpierw zaczęłam pokazywać zabawki, to jest kolejna zabaweczka. Jest to kawałek pizzy. I ta zabawka jest z Rossmanna. A ta zabaweczka, nie jestem dokładnie pewna, ale prawdopodobnie jest ze sklepu Zooplus, ale być może mogę się mylić, więc nie jestem pewna. To jest na pewno z Rossmanna. No i teraz przejdziemy do kolejnych rzeczy. Pasta. Już Wam pokazuję, do czego mi jest potrzebna ta pasta, więc Maja dostała tutaj matę do lizania. I ta mata pochodzi ze sklepu Netto. Tam została zakupiona. I właśnie z myślą o tej macie Majeczka dostała pastę, żeby można było jej posmarować tą matę. Znaczy, to jest nawet pokazane, że tą matę nie tylko można na podłodze pieskowi zamieścić, żeby sobie lizał, tylko też nawet gdzieś, gdzie mamy płytki w kuchni, tak wyżej. Więc to też wypróbuję. No i następne prezenty. Tutaj mamy przysmaki z firmy Wolf. Sandwicze o smaku kaczki. Maja bardzo lubi sandwicze. Następne prezenty. Tak, już Wam pokazuję, co tutaj jest. A to jest miseczka. Taka miseczka, tutaj mamy łapki. Tu w środku też jest łapka. I ta miseczka kosztowała prawie 30 zł. Jest ona ze sklepu TK Maxx. I jeszcze coś mamy, chyba już ostatni prezent.
I to jest kurteczka. Kamizelka dla psa i ta kurteczka jest ze sklepu Netto. No i to są już wszystkie prezenty. Jak widać, w tym roku urodziny są bardzo na bogato. Maja dostała mnóstwo prezentów. Pewnie najbardziej ucieszy się z zabawek i z przysmaków. Ale oczywiście wiadomo, że też dostała takie rzeczy praktyczne, na przykład akcesoria spacerowe. No i tutaj miseczka też nam się przyda. A Wy możecie pisać w komentarzach, jak Wam się podobają prezenty, albo który może z prezentów, jakie dostała Majka, podoba Wam się najbardziej. I tak się Maja prezentuje w nowych szaleczkach. Muszę je trochę tutaj zwęzić, ale to nie problem, bo oczywiście można, jest taka możliwość. I tak to pasują idealnie. Chcesz się pobawić swoją nową zabawką? Gdzie ona ma tą piszczałkę? Poczekaj. No wiadomo, Majce zawsze pluszaki się podobają. Nie, nie da się. Zawsze jak Majka dostanie prezent pluszaka, to zawsze będzie jej się podobał, zawsze będzie zadowolona, zawsze będzie to prezent trafiony. I wieczorem Chrupcio sobie tutaj biega, aktualnie pije wodę, przed chwilą biegał na kołowrotku. A Orzesio, co może robić Orzeszek? Jeść jak zwykle. Jest teraz wieczór. I ja tutaj przed chwilą siedziałam sobie na łóżku i oglądałam filmiki właśnie na telefonie i wyszłam na chwilę z pokoju zrobić sobie herbatę do kuchni. Ja wracam, a to moje miejsce jest oczywiście zajęte. Ja nie wiem, jak ona to zrobiła, ale weszła sobie sama pod kocyk, sama się nim przykryła, kiedy mnie nie było. Tu jeszcze w ogóle jej pluszak leży. No ja wracam, a tutaj no już nie mam gdzie siedzieć. Sama się przykryła kocem. Jeszcze oczywiście pyszczek na poduszce, żeby było wygodnie. No, tak więc Majeczka już tutaj zajęła.
Pod kocykiem. Ja właśnie sobie siedziałam pod kocykiem. Wyszłam, a ona na moje miejsce sobie usiadła. A ja będę się już z wami żegnać, więc jeżeli ten vlog wam się podobał, to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.